Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like
Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja dzisiaj przychodzę do Was z takim odcinkiem, z którym spędzicie dzień ze mną. Prosiliście o taki odcinek, więc stwierdziłam, że nagram. I mamy właśnie piątek. Ja do szkoły mam na godzinę dokładnie 7:10. Autobus mam o 6:40, a teraz jest właśnie coś koło 6, więc zaraz będę wyjeżdżać. I mam tylko 4 lekcje, za to uwielbiam piątek. No piątek to jest najlepszy dzień, ale są same rozszerzenia. No i jeszcze polski, więc w sumie no nie jest najgorzej, no bo jednak 4 lekcje, więc nie narzekam. Nie wiem czemu, ale zawsze jak nagrywam rano, to mam tak, że mówię cicho, ale już pomińmy ten fakt, jedziemy do szkoły, no i widzimy się już na miejscu. Jesteśmy po biologii i ominęło nas pytanie, więc mega sympatycznie. Na polskim też nic nie było, więc możliwe, że ten dzień minie bez pytania, więc bardzo fajnie, co nie? Super, polecam. Jestem już po zakupach i tutaj mam torbę z zakupami i teraz Wam zrobię taki mini haul zakupowy. Oczywiście wszystko z Bershki, ja mam jakąś dziwną obsesję na punkcie tego sklepu, ale to nieważne. No i pierwsza rzecz, czyli taka oto bluza w kolorze białym z takim suwakiem i napis w kolorze czarnym, bardziej takim wyblakłym czarnym. I bardzo mi się ona spodobała, też cena nie była najgorsza, ponieważ w większości te bluzy w Bershce gdzieś zaczynają się koło 150 zł i idą w górę, a ta kosztowała 90 zł, a jest naprawdę spoko, więc cieszę się, że ją dorwałam. Kolejna rzecz, czyli taki oto sweterek do romantyzowania życia oczywiście. Czekam na tą jesień, bo moja kolekcja sweterków jest no prześwietna i nie mogę się doczekać, aż będę mogła w nich chodzić, bo teraz póki co no tak dziwnie, ponieważ rano jest chłodniej, co nie? Ale później jest ciepło i tak dziwnie chodzić wtedy w swetrze, więc czekam, ale ten też mega ładnie wygląda. No i ostatnia rzecz, czyli taka oto bluzka w kolorze niebieskim, jeszcze z takim dekoltem. Były też w innym kolorze, ale ten jakoś mi się bardzo spodobał. Niebieski jakoś mi tak urzekł, bo jest bardzo ładny.
I stwierdziłam, że właśnie ją wezmę w tym kolorze. I teraz rzecz już taka nieubraniowa, ponieważ jest to biżuteria z Pandory. Kupiłam sobie bransoletkę. Tak się prezentuje ta bransoletka. Mam nadzieję, że ją dobrze widać. Jest ona z główką myszki mini. Mam nadzieję, że to jakoś widać, bo jednak jest to takie malutkie, ale bransoletka jest mega ładna. I no chyba taka jedna z ulubionych to będzie, bo ja ogólnie nie mam jakoś za dużo bransoletek, bardziej mam jakieś naszyjniki, kolczyki, więc stwierdziłam, że sobie kupię jakąś i wpadnie do mojej małej kolekcji. Mam dla Was dwie polecajki z NYXa i pierwsza rzecz to jest taki oto puder. Kupiłam go sobie głównie do plecaka, ponieważ jest taki no mniejszy i zajmuje mało miejsca i jest naprawdę świetny. Oprócz tego zamówiłam sobie taki oto rozświetlacz i on jest chyba dość słynny na TikToku. Chciałam go kupić stacjonarnie, ale nigdzie nie mogłam go dorwać, <laughs> więc go zamówiłam. I w ogóle pierwszy raz zamawiałam na Rossmannie, ciekawe doświadczenia. I bardzo fajny jest ten rozświetlacz. Miałam kupować tą mniejszą wersję i to jest chyba kredka do oczu, z tego co pamiętam. Tyle, że no nie była dostępna na stronie, więc <laughs> wzięłam tą większą i bardzo mi się podoba ten rozświetlacz. Pytaliście się mnie ostatnio, jak sprawdza mi się mój nowy plecak i już przechodziłam w nim chyba tydzień i powiem Wam, że jest on prześwietny, jakby Kanken też był spoko, ale ten plecak jest w jednym aspekcie lepszy niż Kanken, ponieważ Kanken miał tą jedną wielką kieszonkę i nic więcej, a tutaj ten plecak ma te wszystkie organizery i mogę sobie to wszystko jakoś tak tutaj poukładać, nic mi nie lata po tym plecaku. To jest jedna taka rzecz, dzięki której ten plecak wygrał w tym całym rankingu. Wszystko mi się mieści, w ogóle nie czuć, że ten plecak jest ciężki. No i też jest bardzo ładny, jeśli już chodzi o wygląd. W tej oto kieszonce, już tutaj specjalnie odpięłam, mam moją kosmetyczkę i tutaj wszystkie te takie rzeczy, które pokazywałam Wam w odcinku spakowania plecaka. No i w sumie to na tyle, jeśli chodzi o tą kieszonkę. Na zewnątrz przyczepiłam sobie takiego oto misia, którego zamówiłam na Sheinie. I też tu mam klamrę z również Sheina i wiem, że może ona nie jest do tego przystosowana, ale bardzo ładnie tutaj moim zdaniem wygląda. No i teraz przechodzimy do środka. Oczywiście mam tam jakieś książki. Angielski zawsze sobie daję do tyłu, ponieważ on jest taki większy, a tu jest ta osobna część dla laptopa, no ale ja tutaj daję ten angielski jednak. Tu są pozostałe książki i zeszyty, z boku mam jakieś picie, a z drugiej strony jest kalkulator i często jakieś tam batoniki, wafle tego typu, ponieważ często sobie do szkoły biorę. Jeśli chodzi o samego powerbanka, na odcinku spakowania plecaka pokazywałam go, to stwierdziłam po tym tygodniu, że nie ma najmniejszego sensu, żebym go nosiła, ponieważ o dziwo mój telefon żyje w tej szkole. Teraz ma 32%, ale jeszcze byłam w galerii i tam sporo siedziałam, ale tak to normalnie by miał z 70%.
Więc nie jest źle. Słuchawki oczywiście też noszę, ale teraz się ładują, bo jednak muszę użyć na następny tydzień i one są gdzieś tam rzucone luzem. Pytacie się mnie, jak wyglądają moje notatki na brudno i stwierdziłam, że teraz Wam je pokażę, bo w sumie czemu by nie. Mam tutaj język polski na brudno, ponieważ pani no szybko dyktuje, ale ogólnie w sumie to nie dyktuje, tyle że pokazuje takie prezentacje i trzeba to szybko przepisywać, a jak właśnie nie ma tych prezentacji, to trzeba samemu z lekcji wychwycić coś tam i sobie zapisać. Więc mam taki oto brudnopis i prezentuje się on w ten sposób. Dzisiaj właśnie była ta prezentacja i ona jest gdzieś od tego momentu. I zapisaliśmy właśnie podczas dzisiejszego dnia tyle i te notatki są okropne, ja wiem, aczkolwiek no nie wiem, nie wyobrażam sobie pisać w tym takim normalnym zeszycie podczas lekcji, bo jakby to miało wyglądać w ten sposób, to naprawdę nie mogłabym się z tego uczyć. Więc ja nie mam tutaj nic do ukrycia, bazgrze okropnie, jak kura pazurem, ale same notatki potem prezentują się w ten sposób i wolę po prostu poświęcić potem czas, żeby te notatki jakoś sensownie wyglądały. Tutaj mi zeszyt musiał przygnieść i nie mogłam normalnie tej kartki przewrócić, ale no tak, prezentuje się to w ten sposób. Mamy bardzo dużo drukowanek i w sumie nie do końca mi to odpowiada, ale jakoś nie chce mi się tego wszystkiego <laughs> przypisywać i w sumie nie narzekam, bo od razu jak jest ten tekst, to jest analiza, a nie, że ja potem muszę szukać sobie gdzieś tego tekstu w internecie, więc to jest w sumie tak pod jednym względem spoko. Matematyka prezentuje się w ten sposób i ona akurat nie jest jakaś wow, ale z racji takiej, że no za bardzo potem w domu mi się nie chce przepisywać tej matematyki, więc piszę to od razu na lekcji, więc dlatego też to tak wygląda, no ale jednak wciąż się staram nad tym zeszytem. No nie jest najgorzej, ale wiem, że mogłabym w sumie lepiej. Zastanawiałam się, czy ona w ogóle będzie tu leżeć, jak dam jej ten koc, ale widzę, że chyba polubiła tą miejscówkę, bo się tak rozłożyła, nawet specjalnie wyłączyłam głośnik i wzięłam słuchawki, żeby jej nie drażnić, ale taki słodziak mój malutki. No dobra, może nie malutki, ale malutki. Bardzo mi się nie chce pisać tego polskiego. Zaczęłam pisać i w sumie napisałam już tyle, tyle, tyle i tyle, a dalej jeszcze tego wszystkiego nie przepisałam, zostało mi dokładnie tyle. Nie wiem, jakoś strasznie mi się dłuży ten polski i mega mi się go nie chce pisać.
Skończyłam mniej więcej to przepisywanie, jeszcze została mi biologia, ale to będę pisać, jak będę się uczyć. I w sumie teraz to mogę Wam coś powiedzieć na temat szkoły, a więc na następny tydzień mam Sprawdzian z matematyki z funkcji kwadratowej i to właśnie mam w poniedziałek, jest świetnie. Liczę na to, że napiszę to dobrze, bo jednak to umiem. Potem mam chyba kartkówkę z angielskiego, nie pamiętam kolejności, ale wiem, że jest kartkówka z angielskiego ze słownictwa, kartkówka ze skąpca, ze znajomości treści i w ogóle. Miał być sprawdzian z biologii, ale został on przełożony i w sumie coś chyba jeszcze było we wtorek, ale nie pamiętam co. Na pewno jeszcze dojdą do tego jakieś pytania, też chcę się zgłosić z historii, więc no nie będę się nudzić przez ten weekend, cóż. Jutro o 10 mam korepetycję z angielskiego od właśnie godziny 10 do 12. W poniedziałki mam korepetycję z chemii, we wtorki z matematyki, więc wszystko już tutaj mam ustalone. I tak, no czuć, że ta szkoła się zaczęła. Jem sobie teraz owoce, bo w sumie nie wiem, tak mam ochotę na coś słodkiego, ale jakoś tak słodycze ostatnio nie jem. Tutaj też możecie mi pogratulować, bo ja i słodycze to jest jedna wielka miłość. Ale to będzie już raczej na tyle w tym odcinku, więc mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zostawiajcie łapeczki w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!